Hej kochani! Dzisiaj taki luźny filmik. Zabrałam Was do mojej piwnicy, ponieważ e, chcę Wam pokazać, co sobie ostatnio zrobiłam, stworzyłam, jakie tu cacka się tworzą, e, żebyśmy się troszkę lepiej poznali. Chciałabym pokazać Wam moją wielką pasję, jaką jest rękodzieło. Ja bardzo dużo rzeczy robię, ale te moje takie ostatnie ukochane prace, dla mnie ukochane, chciałabym Wam pokazać. Zróbcie sobie coś do picia, bo oczywiście wiecie, że jestem gadułą i trochę będę ględziła, ale chciałabym Wam pokazać, bo może komuś się coś spodoba i też sobie takie coś zrobi. I ja wykonałam na przykład, to jest takie, dziewczyny, Jezu, jakie to było ciężkie, jak to kiedyś można było tak prasować. To jest takie stare żelazko. Widzicie? A ja sobie zbieram, bo na kominku sobie ustawiam. I ja takie żelazko wykonałam metodą decoupage. Tutaj użyłam patyny, tutaj troszeczkę polarteksu, ponieważ ja uwielbiam przerabiać różne rzeczy. Chciałam to stworzyć, namalować też taką murzyńską wioskę. Kto lubi takie rzeczy, rękodzieło, na pewno ze mną zostanie i do końca, bo filmik pewnie znowu będzie trochę długi, bo trochę rzeczy przyniosłam. I chciałabym Wam pokazać. Ręka odpada. To jest parowe, stare żelazko, dziewczyny. Kolejne, najpierw pokażę Wam moją kolekcję nowych żelazek, nowych, starych żelazek. Te jest troszeczkę lżejsze, to chyba już była jakaś trochę, to jest węglowe na węgiel. I to żelazko zrobiłam sobie metodą decoupage. Takie piękne malunki. Tutaj także domalowałam sobie, popatynowałam. Dziewczyny, te węglowe żelazka są takie ciężkie, że to kiedyś naprawdę musiała być mega ciężka praca, ale żelazko jest piękne. Uwielbiam takie rzeczy. I to jest moja pasja, odstresowuję się. Zawsze mam w głowie tyle pomysłów, tylko powinnam mieć chociaż trzy życia, żeby zrealizować swoje pomysły, plany, ponieważ przymierzam się także do produkcji kosmetyków, ale to na inny temat. Moje kosmetyki podbiły <laughs> niemiecki rynek. No i się zastanawiam, ale to w innym temacie. Pokażę Wam, dziewczyny, dalej.
Kolejnym żelazkiem jest także żelazko węglowe. Masakra. Także jest ciężkie. No z dziesięć kilo więcej waży. I to żelazko pięknie pomalowałam, co? Nawet jak ktoś mnie nie lubi, to talent musi mi przyznać artystyczny. No prawda, że dałam radę, nie? Naprawdę. Sama się pochwalę. A co tam? Podoba mi się. <laughs> To jest kolejne żelazko. Pokażę Wam moje ulubione. O Boże, te jakie ciężkie. Te zrobiłam sobie na szczęście. Ja kolekcjonuję sobie na kominku. <laughs> E, tak wygląda. A te zrobiłam sobie na szczęście z aniołami. Także popatynowałam i podekorowałam. Lubię malować i rzeźbić. Tak jak mówię, gdybym miała czas i nie musiałabym pracować, to pochłonęłaby mnie ta pasja, rękodzieło, rzeźbiarstwo. Tylko wiecie, na tym to na chleb bym nie zarobiła. Jednak kosmetologia to kosmetologia, to jest inna bajka, ale gdybym mogła sobie na to pozwolić, nawet chociaż ja udzielam się społecznie, nawet wyremontowałam kaplicę dobrowolnie metodą Powertex. Niestety teraz czasu mam coraz mniej, ale staram się udzielać także społecznie, mimo że jestem naprawdę chyba najbardziej <laughs> zapracowanym człowiekiem na świecie. Te żelazko jest troszeczkę takie mniejsze, także węglowe, ale te dziewczyny zrobiłam inaczej, ponieważ tutaj użyłam juty i tą jutę sobie troszeczkę pomalowałam, podekorowałam, a co tam. Z jednej strony jest takie, z drugiej takie. Robię co chcę. Nie wiem, czy tu już wszystkie Wam pokazałam. To zacznę może, jak sobie przerobiłam stare młynki. A, mam więcej tego, ale przyniosłam te ostatnie, kurczę. To jest stary młynek do kawy. Patrzcie dziewczyny, pomalowałam go sobie. To jest bardzo proste, ponieważ najpierw wszystko należy pomalować czarną farbą, później popatynować. No tak jak i kto ma gust, zależy jaką sobie patynę użyje, ale oczywiście ja tego młynka nie używam, ale oko moje cieszy. Wszędzie się zagracam, wszystko zagracam, <laughs> wszystkich zagracam. Jak u siebie już normalnie jestem tak zagracona, to zagracam wszystkich. To jest także młynek do kawy, ale ten wyrzeźbiłam. Bo żeby te młynki nie były wszystkie takie same, dziewczyny, ten wyrzeźbiłam.
Widzicie? Taka zdolna jestem. Wyrzeźbiłam. To był taki zwykły drewniany kiedyś młynek. Popatynowałam. Użyłam efektu postarzającego, <clears throat> efekt rdzy. Też lubię. Mm, lubię ten młynek. Przejdziemy dalej. Tu mam taki malutki młynek do kawy, ale ten chciałam zrobić inaczej. Użyłam takiej pasty postarzającej i jeżeli ktoś wie, o czym mówię, efekt rdzy, żeby wyglądało na mega stare, ponieważ ja lubię takie stare graty. I zrobiłam sobie ten młynek, dziewczyny, tak. Hmm. Oczywiście do ziół mam pełno takich słoików, ale tak jak ja mówię, lubię, żeby to wszystko wyglądało na stare. To są słoiki na zioła. Ale zrobiłam w takim efekcie rdzy, widzicie? To nie brudzi, bo to jest wszystko zakonserwowane. To są zwykłe słoiki. Ja zaraz jeden otworzę, żeby Wam pokazać. Zwykłe słoiki. Tu można sobie przechowywać zioła, czy co tam się chce. Ale ja oczywiście nie lubię mieć to, co wszyscy i ja zawsze wszystko robię inaczej. Nie lubię, jeżeli y, powtarzają się jakieś rzeczy. Ja po prostu mam swój świat i lubię zupełnie co innego. A przypadkowo szłam sobie i znalazłam takie oberwaną taką korę i oczywiście nie mogłam się opamiętać. Pomalowałam, porzeźbiłam. To jest stojąca taka dekoracja zwykła. Może nawet sobie stać w piwnicy, gdzieś na komodzie, ale bardzo mi się podoba. Ja lubię takie rzeczy. Coś innego. Chociaż pokażę Wam jedną rzecz, żeby te filmiki nie były takie długie. Ostatnią, dobrze? Ten korzeń także znalazłam w lesie, ale ten korzeń, do tego korzenia praktycznie wszystko znalazłam w lesie. Tylko zrobiłam takie kwiaty z juty, żeby nie było tak nudno. I tak sobie to stoi. Taka dekoracja niby skromna, a piękna na żywo. Siostra chciała ode mnie wycyganić, ale się jeszcze zastanawiam. <laughs> Bo zawsze coś ode mnie wycygania i co sobie zrobię, to, to nie mam i nie mam i nie mam. No mam nadzieję, że mój filmik nie był aż taki długi, że nie przyniosłam zbyt dużo gratów. Oczywiście chciałabym Wam pokazać więcej moich prac, moje rzeźby, moje obrazy i tak dalej. Ale postanowiłam, że pokażę to, co ostatnio zrobiłam. Może kogoś zainspiruje, może ktoś też lubi takie dekoracje na kominku. Takie niby jeszcze nie całkiem stare, a postarzyć to. Do następnego. Pa!